Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku drugi odcinek z moich przeżyć życiowych. To, co przeżyłem. W poprzednim odcinku opowiadałem wam takie zabawne historie z, z moich przeżyć życiowych, a w tym odcinku opowiem wam o przeżyciach ży- życiowych takich miłosnych. No, później chyba po tym wszystkim będzie trzeba coś machnąć. W domu oczywiście. No. Więc yy, zacz, zaczniemy od podstawówki, bo w podstawówce pierwszą miłość miałem. Yy, byliśmy razem jakieś z pół roku. No, coś koło pół roku było. I, my, i do tej pory byłby, może byłoby wszystko pięknie, ładnie, jakby yy, nauczyciele się nie wtrącali w moje życie. No, tak jakby nie mieli swojego życia, że mm, kurde, jak to? Tak jakby nie mieli swojego życia, że mm, muszą się wtrącać innych. Wybaczcie, że będę patrzył w tamtą stronę, ale no, w poprzednim odcinku ktoś mi przeszkodził, no. Znaczy, patrzę, żeby, żeby nikogo nie było. No i było wszystko pięknie, ładnie, ale nauczyciele to tam, ale co ty jesteś z nią, ona dla ciebie za młoda, ona tego, ona tego, ty nie powinnaś yy, znaleźć. I najlepiej baba od matmy. Dał taki przykład, z jaką dziewczyną mam być. Tylko jak ja na nią spojrzałem i takie w głowie, ja pierdzielę. Po prostu taki, taką dziewczynę podsunęła, że może z tą będziesz. A ja takie, sama bądź z nią. Po prostu masakra. No nie, nie, nie. Był jakiś tam kryzys w związku, że nie byliśmy razem, później wrócili. Ale nauczyciele za wszelką yy, za wszelką scenę nie dali za wygraną. No i później coś tam botowali rodziców. No rodzice jak rodzice, kurde, pewnie też po, na, nagadali, nagadali.
tego. O, o, oni myśleli, że ja coś jej zrobię. A ja myślę, kurde, jak ktoś jest w związku, to chyba logiczne, że dla tej drugiej osoby, którą kocha, nic nie zrobi, niż przeciwko nim mieli jakąś burzną wyobraźnię, że tak powiem, no. Buj, burzną wyobraźnię. No i później się pokabysił, no i później musiałem jakoś przez długi czas dochodzić. Dzięki mo mojemu przyjacielowi trochę lepiej z tym poczułem, ale nadal było tam e, w tamtej chwili tak gdzieś e, przykro się taki, a teraz jakoś jest dobrze. Później już jak ja doszedłem do zawodówki, miałem w zawodówce yy, w zawodówce dziewczyny, nie? No ale też za długo z nią nie byłem, bo tylko tydzień. Tylko tydzień. No. Ona też się bawiała, później od kolegów słyszała, że z tym, z tym była. I w ogóle masakra. No. I pewnego razu, że było przez to wszystko yy, tak do bani, że wpadałem w depresję. No. Ale później jakoś z tego wyszedłem jakoś, żeby nie było, nie potrzebowała jakiejś tam specjalisty, ale mało brakowało. No także jakoś sam się wylizałem z tej depresji. No. Jest taki, bo patrzę, szybko wam opowiedziałem, jest taki, że do tej pory dużo przeżyłem, dużo przeszłem i w ogóle e, jest e, jakoś, że tak powiem, e, raz lepiej, raz e, gorzej, jak to e, jak to w życiu, nie? Ale ale jakoś e, mu do przodu. No i cóż, tak to przeżycia w moim życiu by, byli, że za wiele to nie mam nic wam do powiedzenia, no. Także cóż, to byłoby chyba wszystko na tym odcinku, z tych dwóch odcinkach. Jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek i oraz komentarz. Trzymajcie się ciepło. Na razie.